Witam Was w kolejnym odcinku HI TEC Cross Workout. Dzisiaj mamy trening 18. Jest bardzo ciekawie. 10 rund na czas. Dużo. 18. Robimy 18. Wejść na skrzynię ze sztangą. Alternative. Wchodzi lewa noga, schodzi lewa, wchodzi prawa, schodzi prawa. To już byśmy mieli dwa powtórzenia. I 10 hang power snatch, czyli rwanie ze zwisu sztangi. Po czym robimy minutę przerwy. Warunek jest jeden. Żeby mieć minutę przerwy, musicie te oba ćwiczenia zrobić unbroken. Czyli sztanga nie może Wam spaść z karku podczas wchodzenia na skrzynię, ani nie możecie przerwać robienia hang power snatch, czyli tych rwań siłowych ze zwisu. Jeżeli nie macie siły, bądź sztanga Wam z jakiegokolwiek powodu spadnie, w ten czas Wasza przerwa równa się 1 minuta plank. Czyli nie odpoczywam minutę normalnie, tylko odpoczywam sobie w planku, czyli robimy podpór przodem na łokciach. Ja zaczynam swój trening. Subskrybujcie nasz kanał, jeżeli nie wiecie, jak zrobić jakieś ćwiczenie, bądź nie macie pomysłu na swój trening, na 100% u nas znajdziecie coś ciekawego. HI TEC Nutrition. Lecimy z naszym treningiem. 3, 2, 1, let's go! Pamiętajcie, żeby się w pełni prostować na boksie, żeby to zaznaczać. Stabilna pozycja, będąc na skrzyni. Za mocno się nie pochylajcie do przodu. Podczas wchodzenia na boksa starajcie się trzymać cały czas plecy wyprostowane. Klatka z przodu i ciach. Zrobiłem 18 sztuk. Przechodzę do rwania ze zwisu. Pomoże Wam w tym chwyt zamkowy, tak? Czyli zaciskamy kciuka na sztandze i lecimy.
10. Mi się udało zrobić całość unbroken, czyli bez łamania serii. Mam teraz minutę przerwy, po czym zostało mi do końca 9 rund. Zróbcie ten trening, naprawdę warto. Poprawi Wam się humor po nim na 100%. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, subskrybujcie nasz kanał.